I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
A chłopaki lecą, ho, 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 oczka im się świecą.
Więc słuchajcie, układ pokarmowy jest zbudowany z odcinków. Pierwszy odcinek to jest oczywiście.
Chłopaki, szybko! Szlachcianka z Rosji chce przyjechać i wydać córkę za mąż.
Ho, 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 za uśmiech uroczy, ho, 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 każdy w ogień skoczy, ho, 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 a chłopaki lecą, ho, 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 ho.
Halo? Policja? No proszę pana, uczniowie mi uciekli z lekcji. Do jakiejś Rosjanki, ja nie wiem gdzie. No nie wiem, no szukajcie ich. Dobra, czekam.
Halo?
Halo? Siema, chłopaki. Ma przyjechać kierowniczka z dużego gospodarstwa z Rosji. Dawajcie, dawajcie.
Co ty powiesz, naprawdę? Dobra, to poczekaj. Tylko jeszcze jedną rzecz mamy do załatwienia. Chłopaki, zimno się zrobiło.
Zdrówko, panowie.
Zdrówko. Pod te grzybki.
Za frasunek dobry trunek.
Od razu lepiej.
To co, jedziemy?
No to jedziemy.
To jedziemy.
Hey, what you got in the shop for me? Hey, silver lining just in time for tea. Hey, chaos touch me. Stuck to fleas with my intensity. Hey, I'm jumping ship and not giving up. Hey, it's a country with some shit down load up. Hey, under pressure doesn't make it less. So find your white gem in your Treasure. I can't resist. I won't resist. I knock down walls 'cause I can't, I can't, I can't, I can't resist. I won't resist. I break the law 'cause I can't, I can't, I can't resist. Rise up, I've been through the fire, made it to the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you. Rise up, I've been through the fire, made it to the wire. I feel closer than I've ever been. Higher, I can feel the raindrops pouring, but I won't stop, no. Don't forget me now. I'll be leaving tomorrow, no time to borrow. Hear me out, yeah, I do it all for you.
Dum dum dirty dirty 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 dum dum dirty dirty. If I could write you a song and make you fall in love, I would already have you up under my arm. I used up all of my tricks. I hope that you like this, but you probably won't. You think you're cooler than me. You got designer shades just to hide your face, and you wear 'em around like you're cooler than me. And you never say hey or remember my name, and it's probably 'cause you think you're cooler than me, cooler than me, cooler than me.
Teraz będziemy.
Córuś, już długo panną nie pobędziesz. Mamo, ja nie chcę za mąż.
Zapraszamy, zapraszamy. Tam to pani nawet nie ogląda tego, bo to jest Niemiec w polskim domu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, uszanowanie.
Załęska z tej strony. Który to jest rocznik, proszę pana?
75., proszę panią.
Bardzo pięknie zachowany. Ile pan ma hektarów?
A zależy, ile pani potrzebuje. Nie, tyle ile trzeba jest, aby od świtu do nocy się wyrobić. Jeszcze i do pani zdążę przyjechać obrobić.
Dobrze, mam taką nadzieję.
Silnik, proszę panią, igła. Paliwo nie pamiętam kiedy lałem, ale zawsze jest. No i co ja więcej powiem? Się proszę zastanowić, zadzwonić.
Dobrze, zastanowimy się, przemyślimy i ewentualnie wrócimy do pana. Bardzo dziękujemy.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani nie słucha tamtego sześćdziesiątkarza, bo ten ciągnik to tłoki na Niemcy wysyła. To się nie nadaje.
Proszę pana, no czemu pan tak mówi o drugiej osobie?
Ja widziałem na własne oczy, że to staje w polu, to nie ma siły, nic.
Tak?
Co pani nie słucha, co pani nie słucha?
Tak.
Ja pani świętym prawdę powiem. A tu kurna, pekierowiec co pani oszuka.
Nie oszuka, nie oszuka.
A który to rocznik, proszę pana? A ile hektarów on obrabia?
2023. No, około 100.
Mhm. Dobrze, przemyślimy to i przyjdziemy ewentualnie do pana. Bardzo dziękujemy.
Dobrze, dobrze, zapraszam.
Z kim byś chciała jeszcze porozmawiać? Kto ci się spodobał? Żaden. No jak żaden? No popatrz, jaki wybór. Mamo, tam jeszcze jakiś stoi. Idziemy zobaczyć.
Taki duży jak na parking się nie zmieści. Jak ja tego Berberposta rozłożę, to pole na 3 razy zaorane.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Załęska z tej strony.
Dzień dobry. Witam, witam. Panów też witam.
Ile ten ciągnik ma koni?
250.
O matko!
Może się chce pani przejechać? Zapraszam. Pani ogląda. Nawet buty na zmianę są.
No i co? Ile pan ma hektarów?
150. A jeszcze w następnym roku dzierżawy mam popodpisywane, jeszcze więcej będzie.
Naprawdę?
No, naprawdę. I to wszystko za gotówkę.
O cholera!
Żadnych kredytów. No pewnie.
Moi drodzy, nie mogę się zdecydować. Chciałabym zobaczyć te ciągniki w oporze.
O Boże.
Grzeczniej.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it.
Work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she's got the dough, she doing her thing right on the floor. Her money, money, she make it. Look at the way she shake it, make you wanna touch her, make you wanna taste her. Have you lost it? Fucking info, the info, show you where to meet her on the late nights of daylight. The club jumping if you want a good time. She gon' give you what you want. Baby, it's a new age, you like my new craze. Let's get together, maybe we can start a new phase. There's smoke in the club, all hazy, spotlights don't do you justice, baby. Why don't you come over here? You got me saying, hey, oh, I'm tired using technology. Why don't you sit down and talk with me? Hey, oh, I'm tired using technology. I need it right now. In a fantasy, that's plain to see just how it be on me. Backstroking, sweat soaking, all into my sweatsheets. When she's ready to ride, I'm ready to roll. I'll be in this bitch to the club.
The signs in the neon light. We're never going home tonight. Life is a dream, we'll sleep when we die. No, we're never going home tonight. Hold on to me, it's a hell of a ride. I live in a hard rock, speeding in a drop top when it's running from the cops. I
Can make your wild thoughts sweeter than a lemon drop. We're never going home tonight.
Can't let, can't let, can't let, can't let go. Even if I try, I can't sleep at night. Swallow my pride and let it die. 'Cause I can't let go. Even if I try, I can't sleep at night. I can't say goodbye. 'Cause I can't let go. Can't live a day without you, baby. Oh no. If you're not here, I don't know what I'm living for. You stared right in my eyes and said it. Go slow. 'Cause you've been hurt real bad, not once but twice before. I don't wanna fight. You wanna say you trust me now, but then you go and change your mind. Why, you do it every time. And just because he hurt you bad, that's in the past. I just wanna love you right then, she said.
To za brzydki. Ten za chudy. Wspólnie z mamą wybraliśmy pana z John Deere'a.
A dlaczego?
O, jak fajnie.
Po co?
A czym to ja wam się tak spodobałem?
Dzień dobry.
To zapraszam.
Zamknę oczy i przyznam, że to koniec. Będę beztrosko szalała, gdy opadnie. Było randek chyba 100, wino, świeczki, fajny rok. Hej, co tu stało się? Na telefon KFC i Uberem kurs na film. Hej, co tu stało się?
Zamknę oczy i przyznam, że to koniec. Będę beztrosko szalała, gdy opadnie. Do powiedzenia mam jedno dziś na koniec. Życzę ci dobrze i wiemy, że to koniec. I kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień. Od pilota walki wręcz, Disney, Netflix, fajny dzień. Hej, co zmieniło się? Przecież powtarzałeś, że ze mną nuda jest the best. Hej, co zmieniło się?
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia.